Moi drodzy, zero dziewiętnaście, wersja zero dziewiętnaście Kerbali już jest, już wylądowała. Jest problemów ze ściągnięciem jest cała masa, ogólnie ze względu na słabe serwery, słabą wydajność serwerów twórców, ale zero dziewiętnaście już się pojawiło. Każdy, kto zakupił, posiada pełną wersję Kerbali, może ją pobrać. A co zostało dodane w tej wersji? Z tego co wiadomo, wersja zero dziewiętnaście została podzielona na dwie lub kilka paczek. To znaczy teraz wyszła pierwsza część zero dziewiętnaście, później wyjdzie jeszcze jakaś tam nowsza. I co oni dodali? Dodali tak, wsparcie dla Linuxa, e, efekty dla wejścia w atmosferę, są tylko z tego co mi się wydaje prawdopodobnie tylko wizualne, nowe e, animacje dla Kerbali, chociażby Kerbale będą teraz na żywo wyrażały swoje emocje, eks, e, będzie ek, pełna ekspresja ich twarzy. E, do tego dodali kółka dla, dla rowerów, czyli dla pojazdów, powiedzmy, że ten tak to można nazwać, nowe, nowe wyglądy scenerii, czy jak to woli, no, nowe ulepszenia graficzne, można by powiedzieć, i wiele, wiele nowych części. Ale może do, do tego wszystkiego sami przejdziemy, bo ja teraz po raz pierwszy uruchamiam tę wersję, więc może być dość ciekawie. No, czekajcie sekundkę. Okej. Hmm, nowy save. Nowy save. Hmm. Nowe kerbale. <laughs> Czy są chmury? Nie wiem, czy są chmury. Nie mam pojęcia. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Ja to po raz pierwszy to uruchamiam, więc tego po prostu nie wiem. Zacznijmy standardowo od rakiet. Tu się w sumie nic nie zmieniło. Czy są nowe jakieś części? Nie ma tu nowych części. Tutaj też nie ma. Tutaj jest coś takiego. Tego wcześniej nie było. Jest to decoupler dla dużych części. Fajnie. Jest coś takiego. Co to jest? Hmm. Ciekawe. Hmm. Ciekawe. Nie wiem, co to jest w sumie. <laughs> Ale coś jest. Mamy też coś takiego. Co to jest w ogóle? Nie wiem. Jezu, cała masa różnych części. To są chyba po prostu belki, tak mi się wydaje, żeby tworzyć pojazdy, podejrzewam. Tak mi się wydaje, że chyba tak. Chyba tak właśnie jest. To są części do tworzenia pojazdów. Do łazików, tak, dokładnie. Tutaj nic. Tutaj nowe baterie. Mamy nowe baterie. O, proszę, proszę.
Rechargeable battery. Ciekawe. Czemu są rechargeable? Aha, że wszystkie są i tak rechargeable. Dobra. No i mamy nowe kółeczka. Wii. Tylko nie mamy gdzie ich przyczepić. Wii. O. O. Coś chyba widzę, że będziemy musieli zmienić centrum tworzenia rakiet na centrum tworzenia samolotów kosmicznych. Bo tam jest najwięcej nowych części dodanych, z tego co już widzę. Więc wyjdźmy stąd, stwórzmy sobie Dragstera. O! I to byłoby piękne. Stwórzmy Dragstera. Tak, to byłby dobry patent. To byłby dobry pomysł. Rzekłbym, że genialny. Pyk. Pyk. E, z przodu coś takiego szpiczastego. Czemu nie mogę tutaj czegoś szpiczastego przyczepić? Niech mi ktoś powie. O, teraz mogę przyczepić. Super. No i możemy dołożyć kółeczka. Gdzie są kółeczka? Tu. Tylko teraz tak, z tego co mi się wydaje, te kółeczka mają własny napęd. I one są na... <clears throat> Z tego co widzę, są na elektryczność. No. Ale są elektryczne. Hmm, ciekawe. Wow. Wow. <laughs> Jakie kółka. O mój Boże. <clears throat> Jak ja teraz te kółka tu przyczepię? Chyba tak. <clears throat> Dobra, to będzie dziwny projekt, ja już to widzę. To może być niezły fail. Zdecydowanie to będzie fail. <clears throat> Przepraszam was bardzo, zasycha mi w gardle. Trochę mam mały katar, ogólnie jestem troszeczkę podziębiony. Więc nie najlepiej się czuję. Więc to będzie taki dosyć szybki pogląd na wersję zero dziewiętnaście. Monster Trucka zbuduj. No można Monster Trucka zbudować, no. To jest bolid, ta. Tylko tak, nie wzięliśmy e, energii elektrycznej. Na szczęście energia elektryczna jest w kokpicie.
Jak to działa? Disable motor. Jak to działa? Ja się pytam, jak działają <clears throat> kółka? Czy ktoś mi może wytłumaczyć, jak działają kółka? Yy, yy. Aha, dobra. Już wiem, jak działają kółka. Eee, dobre. Można nawet skręcać. Hmm, ciekawe. Będę musiał to jeszcze dopracować. Nie, W I K L, znaczy te I, I J K L nie działa. I je się porusza przy pomocy, <clears throat> że wciskamy do przodu po prostu klawisz. Z tego co widzę, tylko no nie jest to dopracowane coś. Coś tu mi brakuje. Prąd się skończył. Aha, nie ma prądu. No to się nie dziwię. To się nie dziwię. Dodajmy jeden silnik odrzutowy. I dodajmy więcej prądu. Bo zdecydowanie brakuje nam prądu. Dobra, teraz nam prądu nie zabraknie. Co to, to nie. Monster Moskit. Ah. Boże, moje gardło. Powoli zaczyna siadać po tych <clears throat> dwóch godzinach streamowania wojennych wizji Kerbali. No i dobra. Podejście drugie. No dobra, skręca. Trochę się chybocze, ale jedzie. Aha, dobra, wziąłem złą kabinę do tego, widzę. Złą kabinę wziąłem, ale jedzie. No nie rozpędza się do jakichś niebotycznych prędkości, ale jedzie. Oh yeah. Jedziemy. Nie wierzę. Będzie można własne łaziki stworzyć. To będzie fajne. Przeczuwam. Ej, widzę, że tutaj mały prąd, błąd zrobiłem, a mianowicie taki, że te tutaj te kółeczka są troszeczkę pod kątem zamontowane. Hmm. To jest taki mały błąd z mojej strony, ale tam nic strasznego się nie stało. Mm. Właśnie, Jeb. Sprawdźmy tego Jeba. Jest now, no, nowe animacje dla jego facjaty są. Jeb, chodź tu. Puść się. O. Możemy spra- Boże, co jest z tą kamerą? No miały być nowe ekspresje do jego twarzy. No i co? Jeb, hello. O! Uśmiechnął się! Wii! E, mi się połamał. I co? No, skacze. I się cieszy. I się połamał. Odpalmy silniczki. No i co? I się Jeb nie cieszy. Przynajmniej aż tak bardzo, jak powinien się cieszyć.
Dżep się puszcza, ta. Wciśnij G. A, znaczy G to chyba trochę za późno. Boże. <laughs> O nie, to się nadaje na screena. Gdzie nasz pojazd? To się nadaje na screena. To się zdecydowanie nadaje na screena. <laughs> Trzeba, kurczę, wrzucić to na, <clears throat> na tego. <laughs> Na Facebooka zaraz. Ale zresztą od razu wrzucę. Co mi tam szkodzi? Niczym Lara Croft. No nie, no prawie, dużo nie brakuje. Dużo nie brakuje do Lary Croft. Okej, jeszcze chwilkę, jeszcze sekundka. Niestety to wszystko musi się wpierw włączyć, wgrać i tak dalej i tak dalej. Dobra, wgrywa się na, na Face'a. Wjedź w te lampki na pasie. No właśnie, te lampki na pasie, czy one są po prostu takim elementem zapychaczem, czy one naprawdę jakoś funkcjonują? Bo wcześniej ich nie było. Nie, dobra. Widzę, że niespecjalnie funkcjonują. Niestety nie mogą się zepsuć, ani nie, nie możemy, nie ma detekcji kolizji na nich. A szkoda, a szkoda. Suszy zęby, ta. <laughs> O, macie linka na czacie. Okej, sprawdźmy te wejście w atmosferę. Czy są to jakieś projekty? Są. To nie będę kombinował z własną rakietą. Tylko stworzę rakietę. Znaczy stworzę, no wgram rakietę domyślną. Ja widzę, że to sporo nowych projektów jest. Na przykład Rover plus Sky Crane. Co to jest? Hmm, ciekawe. Hmm. Aha, to jest jak ten, jak misja na Marsa. <clears throat> Jak Curiosity, czyli lądujemy przy użyciu silników rakietowych, a potem to wszystko się odłącza. Kurczę, prawie herbatę rozlałem. Wszystko się odłącza i jest, kurde, imba. Imba projekt, ale niestety nim nie wylecimy na orbitę. Jest ZIMAP Satellite, Satellite. Mm. O, i to możemy wysłać na orbitę. Małe, proste i zwinne.
Ach, dobra. Wow, w ogóle tak. Przemodel-, przemodelowali też e, platformę do startu. Już nie mamy tego, hmm, tej wieży startowej. W sumie szkoda, bo była fajna. Mamy tylko i wyłącznie e, tylko i wyłącznie tutaj taki, taką platformę do startu. Już nie będzie, niestety, niestety wieży nie będzie. W sumie no może i dobrze, bo często nam zawadzała i nie była zbyt piękna. Okej, pełna moc, kapitanie. To już muszę niestety odpalić. E, muszę niestety odpalić e, widok na interfejs. I lecimy. Oh yeah! No i dobra. Z tego co widzę, niestety tu nie ma e, sasu ten pojazd, a szkoda, ale powinniśmy dać radę nim dolecieć, podejrzewam. No, ładnie, ładnie, ładnie. Och. Zaraz skończą nam się <clears throat> dopalacze. Ach, nie steruje się tym czymś łatwo, ale da radę. Nie ma tragedii. Boże, do jakiej w ogóle chorej prędkości przyspieszyliśmy? Masakra jakaś. <laughs> Bez kitu. Okej, można się obalać. Powiem wam. Przy takiej wysokości już o te dziesięć stopni spokojnie możemy się obalić. E, bezzałogowy, no tak, bezzałogowy niestety jest projekt, czyli nikt, nikt nie zginie. Niestety czy niestety, ale nikt nie zginie. Kurczę, ciekawe jak wygląda ten, <clears throat> ten system wchodzenia w atmosferę pod względem wizualnym. Przeczuwam, że może być całkiem konkretny. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Musimy się rozpędzić, a potem zobaczymy. Czyli tak naprawdę musimy wejść na orbitę i potem spaść. Okej, trzeba się jeszcze bardziej obalić. Do tych czterdziestu pięciu stopni już w tym momencie, nad wysokości dwudziestu kilometrów przy takiej prędkości. Naprawdę. Pyk. No dobra, już, już jest wysokość prawie że suborbitalna. Dużo nam do niej nie brakuje, bo już jesteśmy w niższych, w, może w rzadszych partiach atmosfery. Dobra, jeszcze bardziej możemy się spokojnie obalać i sprawdźmy, jak wygląda nasz tor lotu. Tor lotu wygląda ok. sześćdziesiąt kilometrów jak na razie wysokość naszej apoapsis, czyli jest ok. To jest ok wysokość, naprawdę. Teraz, czyli w tym momencie tak naprawdę głównie musimy nabierać prędkości, a nie wysokości. Pyk, no. Kubisus, nie spoileruj. Zobacz, czy są nowe planety. A nie wiem, może i są, nie wiem, nie sprawdzałem. Z tego co wiem, twórcy mieli dojść teraz do takiego <clears throat> wniosku, że infa o nowych planet, planetach nie będzie. E, nie będzie infa o nowych planetach, tylko będą po prostu dodawali sobie nowe planety i my mamy sami, sami tak naprawdę je odkryć.
Dobra, trzeba troszeczkę zaokrąglić naszą orbitkę. Okej. W ogóle zmienili czcionkę, z tego co widzę. W tej wersji też zmienili czcionkę. No trudno, no, jakoś to przeżyję. Ok, przyspieszamy czas. No. A, Boże, pełna, pełen gaz trzeba wyłączyć. Dwie minuty. Dwie minutki. No i dobra, jedziemy z koksem. Potrzebujemy pięćset metrów na sekundę. To jest niedużo dla takiego małego statku. Mimo że ma, <clears throat> mimo że ma mały silniczek i mały zbiorniczek, to też mało waży, więc dużo tak naprawdę tego paliwka nie potrzebuje. Może trochę zaraz grę podgłośnię, co wy na to? O, od razu lepiej. <clears throat> Nie rób orbity. No właśnie chcę zrobić orbitę. I teraz jesteśmy na orbicie. Mamy dość konkretną prędkość. Nabraliśmy teraz. No i dobra, tutaj się w sumie specjalnie nic nie zmieniło. Sprawdźmy, czy są nowe planety. Czy też nie ma ich. No tak, jest Ilu. Jest Jol, jest Duna, jest Dres. Jest Ewa, jest Moho. Może jakieś nowe księżyce dodali, nie wiem, trzeba będzie to sprawdzić. Trzeba będzie to tak naprawdę sprawdzić. No dobra, i teraz zaraz spróbujemy wejść w atmosferę. Dobra, spróbujmy wejść w tą atmosferę. Jak to będzie wyglądało? To mnie ciekawi. Tylko przy okazji anulujmy może manewr, bo mi troszeczkę przeszkadza. O, dobra. Możemy też odpalić sobie... Czy tutaj coś można odpalić? Czy tutaj cokolwiek jest ruchomego? No jest to ruchome. Dobra, zwalniamy. Okej, zaraz wlecimy w atmosferę. Mogę nawet troszeczkę bardziej zwolnić, żebyśmy trochę wcześniej weszli w tą atmosferę. Czy coś tu możemy jeszcze odpalić? Nie. Tu są tylko takie rzeczy, te panele słoneczne, które są te płaskie. No i tu jakaś część w ogóle jest. Nie wiem, tu jaka to część, ale coś tu jest. Jakaś dziwna ta część. To chyba z tych nowych części konstrukcyjnych, podejrzewam. Mamy też te antenki. O. I o. I o. Piknie. Czy coś tu jeszcze ciekawego jest? Nie. To już wszystkie ciekawe części, które są w tym projekcie. Czyli teraz czekamy na efekt spalania w atmosferze. Przyspieszę czas.
Ja się może wyciszę i podziwiajmy to coś cudownego. Nie wiem, czemu wyciszył się dźwięk. Hmm. Nie no, dźwięk jest, tylko wyciszyła się muzyka. Ciekawa sprawa. Hmm. Ciekawe. Hmm. No cóż, może teraz wejdą efekty spalania, nie wiem. Prędkość dwa tysiące dwieście. Bo wszedłem w atmosferę. No też mi tak się wydaje, ale trochę bez sensu, że akurat wtedy wyłącza się muzyka, bo trochę to sztuczne. NASA ma fajny symulator. Aha, okej. Okay. Jak zwykle zepsułeś. No tak, zdarza się. No i co? Czy będzie ten efekt wchodzenia w atmosferę, czy nie będzie go? Podejrzewam, że trzeba wejść do niższych partii atmosfery. Tak mi się wydaje. No i... czekamy. Wysokość czterdzieści dwa kilometry. Nadal nic. Jest! O Boże, jest! Jest! Wow. Widzicie to? Wow. Ładne. Pieczony dżep. <laughs> Właśnie termometr by się przydał. Niestety jest to efekt czysto wizualny. Niestety. Ale wygląda ładnie. Rozdzielam. No i to wszystko. Buu. Niestety już zwolniliśmy. Bu. Ale trzeba przyznać szczerze, że efekt jest naprawdę ładny. Naprawdę, <laughs> a więc to przyleciało w Rosji. <laughs> Zaczepisty ten efekt. No bardzo ładnie, naprawdę bardzo ładnie to wygląda. To trzeba szczerze przyznać, że wyszło to mi naprawdę konkretnie. Jednak nadal jest to chwilowo efekt czysto wizualny, ale ponoć kiedyś ma jeszcze tam zostać zaimplementowany w grze, chyba mi się, tak mi się wydaje, efekt fizyczny. Wtedy to będzie już w ogóle kosmiczne. Naprawdę wtedy będzie to mega, mega kosmiczne.
Ach, dobra, wiecie co, ja na razie muszę kończyć. <clears throat> Gardło powoli, jak sami, sami chyba słyszycie, zaczyna mi po prostu siadać. Więc na dzisiaj będzie spokój. Potem zobaczę, może wyleczę trochę gardło dzisiaj jeszcze albo jutro, to jeszcze coś zrobimy. Na razie, na dzisiaj koniec i finito. Ogarnij flagi. No jeszcze sobie zero dziewiętnaście ogarniemy. To jest tylko taki pierwszy rzut okiem na zero kropka dziewiętnaście wersję Kerbali. O, dobrze. To dzięki wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.